Po liftingu twarzy blizny są mało widoczne, ponieważ większość cięć chirurgicznych przeprowadzana jest na owłosionej skórze głowy. Natomiast fragment cięcia, który jest na twarzy, przebiega tuż przed małżowiną uszną, właściwie na granicy tutaj okolicy skroniowej, policzka i małżowiny usznej, także cięcia są schowane i pokryte przez naturalne bruzdy i fałdy załamujące światło. Tak więc po liftingu twarzy cięcia na ogół są prawie niewidoczne.